Nie przeskakuj. To Bóg sprawił, że zobaczyłeś ten film. On chce błogosławić Twój tydzień. Nie tylko jeden dzień, ale każdy dzień, który nadejdzie. Pomódlmy się przez chwilę. Wierzę, że On poruszy Cię swoją mocą. Ojcze Niebieski, modlę się, aby każdy, kto ogląda ten film, był błogosławiony w każdym dniu nadchodzącego tygodnia. Ojcze, proszę Cię, ucz nas i prowadź nas. Boże, przypominaj im, że jesteś tuż obok, że wcale nie jesteś daleko. Proszę Cię, pobłogosław ich finanse, aby nie doświadczali niedostatku, lecz mieli wszystko, czego potrzebują. Pobłogosław ich dusze, aby ich myśli i serca były skupione na Tobie, a oni otrzymali pokój, który pochodzi od Ciebie. Panie, proszę Cię, pobłogosław ich rodziny, aby wszystko współdziałało ku dobremu dla tych, którzy Cię miłują. Nawet w trudnych chwilach Twoja obecność nigdy ich nie opuszcza. Nawet gdy sprawy wydają się bez wyjścia, Ty i tak działasz zgodnie ze swoją wolą i planem. Ojcze, proszę Cię, pobłogosław ich plany, daj im potrzebne zasoby i zdrowie, aby mogli utrzymać i rozwijać to, co Ty budujesz. Pomóż im zrozumieć, że wszystko musi dziać się według Twojej woli. W imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen. Jeśli i Ty pragniesz, aby ten tydzień był czasem błogosławieństwa, napisz w komentarzu Amen. Podziel się tą modlitwą z rodziną i przyjaciółmi, aby i oni mogli być pobłogosławieni. Codziennie wieczorem od godziny od dwudziestej do dwudziestej pierwszej czytamy razem Biblię, modlimy się i, co najważniejsze, czuwamy, aby przygotować się na spotkanie z Panem. Serdecznie zapraszam Cię do udziału. Link znajdziesz w moim profilu, a także możesz napisać do mnie bezpośrednio na WhatsApp. Numer telefonu widnieje na ekranie. Niech Bóg błogosławi Ciebie i Twoją rodzinę.